Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Banach, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek serii kilku fajnych gier, a dzisiaj top 5 najlepszych gier wyścigowych, jakie ja znalazłem, jakie mi się najbardziej podobają. A jeżeli chcecie więcej różnych top 5, to w prawym górnym rogu na pewno coś znajdziecie. Pierwszą z nich będzie gra, w której zasiądziemy za sterami bolidu Formuły pierwszej, a mówię tutaj o Victory The Age of Racing. Jest to gra wyścigowa, w której przed rozpoczęciem wyścigów gracz musi sam zaprojektować swój bolid Formuły pierwszej, a następnie dopiero zasiąść za jego kierownicą i piąć się po szczeblach wyścigowej kariery. Gra charakteryzuje się wysokim realizmem i bardzo dopieszczoną fizyką jazdy, przez co nie należy do najłatwiejszych tytułów, ale spokojnie. Mniej wprawni gracze mają do dyspozycji liczne ułatwienia, które możemy włączyć w dowolnym momencie. Kolejna gra na liście jest dość dobrze znana mobilnym fanom wyścigówek, bo mówię tutaj o Asphalt 9 Legends.
Spots on the planet.
Jest to bardzo dynamiczna i zręcznościowa gra wyścigowa, w której główny nacisk położono na dynamikę i efektowność wyścigów, a nie realizm. Dzięki czemu przypadnie ona do gustu wszystkim fanom widowiskowemu pokonywaniu zakrętów. Tradycyjnie jak dla tej serii twórcy nie zapomnieli o dodaniu ponad 50 w pełni licencjonowanych super samochodów, takich marek jak Ferrari, Porsche czy Lamborghini.
My own.
Z gry mega dynamicznej, pełnych wodotrysków przejdźmy do czegoś, co jest typowym symulatorem wyścigów samochodowych, a mówię tutaj o Race Room Racing Experience. Jest to symulator samochodowy pełną gębą. Gracz ma tu do dyspozycji szereg licencjonowanych aut z różnych kategorii, a twórcy nie zapomnieli również o licencjonowanych trasach, których znajdziemy tu też kilka. Gra posiada wiernie odwzorowany widok z wnętrza auta, a poprawiona fizyka i Immersion Drive gwarantuje bardzo realistyczne uszkodzenia oraz zużycie opon. Teraz pora na rywalizację w wyścigach samochodowych, ale troszkę innych, bo takich bardziej rajdowych, a możemy tego dokonać w Copa Petrobras de Marcas. Jest to oficjalna gra głównej serii brazylijskich wyścigów samochodowych. Gracz zasiada w niej za kierownicę jednego z kilku licencjonowanych i zmodyfikowanych aut turystycznych i rusza zdobywać prawdziwe brazylijskie tory. Model jazdy jest typowo symulacyjny, więc możemy tutaj zapomnieć o pokonywaniu w dynamiczny i efektowny sposób zakrętów, a za to będziemy musieli skupić większą uwagę na prawidłowej technice jazdy. Na sam koniec darmowa odsłona gry, której chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, czyli Forza Motorsport 6 Apex. Tak wiem, wyszła nowa Forza Street, ale ona, powiedzmy sobie tak szczerze, jest słaba.
Ta odsłona kultowej serii wyścigówek nastawiona jest na symulacyjny model jazdy, przy czym twórcy oddali do dyspozycji swoim fanom sporą ilość opcji pozwalających na ułatwienie jazdy. Tradycyjnie dla cyklu możemy spodziewać się masy w pełni licencjonowanych aut oraz torów, w tym jeden smaczek dla fanów starego Top Geara z Jeremy Clarksonem, czyli słynny tor, na którym były testowane różnej maści pojazdy. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak, to wiecie, łapka, komentarz, subskrypcja w prawym górnym rogu. Tu, w którymś z tym rogów macie coś fajnego, macie inne fajne filmy. A ja mam nadzieję, że tego filmu YouTube mi po raz kolejny nie zablokuje, bo tego ten, co będzie w niedzielę, został zablokowany przez jakieś obrażanie czegoś. Także YouTube, ja Cię pilnuję. Dzięki wielkie, że jeszcze tutaj jesteście. Do zobaczenia i pa pa.
Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię ci ho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty, niby my jeszcze wyżej. Chcę polatać z tobą, dolar w dłoni to mój bilet. Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię ci ho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty, niby